B M W E czterdzieści sześć kolejne, ale trochę nietypowe, bo jak widać pod maską nie widać turbinki, ale jest taka rurka, tu jest, e, intercooler, także no gdzieś ta turbina jest i ona jest o w tym miejscu, tam, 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 widać kolektor. Tadam! Dolny montaż turbo, tu jest turbinka, wastegate, e, i robiliśmy moc, stroiliśmy. Tam jest nasz sterownik M S czterdzieści trzy standalone. Silniczek to jest M pięćdziesiąt cztery B trzydzieści, e, totalna seria, nieodprężony, po prostu dmuchamy w seryjny silnik, aż wybuchnie. Śmieję się, jeszcze nie wybuchł i mam nadzieję, że nie wybuchnie. Mamy, wygenerowaliśmy na zero, takie sześćdziesiąt pięć bara, trzysta siedemdziesiąt koni oraz czterysta siedemdziesiąt niuta. Tak to wygląda. Z racji, że to silnik jest nieodprężony, no to, e, tutaj mamy dwa tysiące obrotów i generuje te-, generuje ten silnik już, e, trzysta niutonometrów. A normalnie, gdy silnik jest odprężony, no to wiadomo, zanim osiągnie doładowanie, no to tutaj dołem to tego momentu obrotowego jest mniej. O, takie kupę, kupę, kupę.